Witam. Wymieniam właśnie olej i filtry w swoim ciągniku. Jest to John Deere sześć R. Chciałbym Wam coś pokazać. To jest filtr oryginalny firmy John Deere za osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt złotych mniej więcej. Tyle kosztuje. E, kupując przez internet. Tu nie wiem u dealera, ale pewnie trochę drożej. To jest natomiast filtr firmy Donaldson za czterdzieści złotych. I te filtry są takie same według mnie. <clears throat> Po pierwsze, może położę tak. Wykonanie jest identyczne, materiał jest identyczny. Oba filtry mają przetłoczenie z datą wyprodukowania tej, tą samą czcionką. O, to jest tutaj. Data oczywiście jest inna, no bo to wiadomo. I tutaj tak samo. Mają też tak samo zieloną kropkę. Tu też jest identyczna zielona kropka, nie wiem, co ona oznacza. W środku spróbuję przyświecić, o. Siatka też jest identyczna, identyczny wzór, identyczne wycięcie. Wszystko wygląda tak samo w jednym, jak i w drugim filtrze. Gwinty. Nie chodzi mi o skok gwintu, ale tutaj o uszczelkę i o moment, w którym gwint się zaczyna, też wygląda tak samo. Więc wnioskuję, iż są to takie same filtry, tylko za trochę inne pieniądze. Idźmy dalej. Filtry paliwa. A może nie, wróćmy jeszcze do filtra e, olejowego, ponieważ no, nie wszystkie filtry są takie same. To znaczy mają jakąś swoją specyfikację i według niej muszą producenci e, je produkować. Ale to jest na przykład filtr olejowy firmy mann <clears throat> i on jest już wykonany inaczej. To znaczy nie ma nadruku z datą, nie ma żadnej kropki i siateczka w środku, jak widzicie, jest już inna. Wzór, są okrągłe wycięcia i materiał też widać, że jest inny. Dla porównania jeszcze raz pokażę oryginał Donaldson i mann. Także nie wszystkie filtry są takie same. Tutaj wydaje mi się, że udało mi się znaleźć identyczne. To znaczy, no oczywistą jest rzeczą, że John Deere nie produkuje swoich filtrów. Robi to za niego jakaś firma i w tym przypadku jest to firma Donaldson. Ale sprawa nie jest taka prosta, ponieważ filtry paliwa Mam tutaj i Donaldsona filtry nie są takie same. <clears throat> Natomiast takie same są firmy mann. W tym ciągniku idą dwa filtry paliwowe i tak samo filtr oryginalny John Deere'a za sto sześćdziesiąt złotych, jak się nie mylę, e, i firmy mann, mann filter. A tutaj sprawa jest o tyle prostsza, nie będę już pokazywał, że są takie same, bo to już wiadome, to znaczy musicie mi uwierzyć na słowo, ale nawet numer jest taki sam, proszę zobaczyć. To jest numer czterdzieści osiemset osiem. Mann filter. John Deere. Logo John Deere. Numer czterdzieści osiemset osiem. No myślę, że to bez wątpienia. Te dwa filtry są identyczne i robił je ten sam producent, a kosztują o połowę mniej. Kolejne dwa filtry, też paliwowe, tylko że wstępne bądź zasadnicze. Nie wiem, który jest który. Nie będę się teraz tym, przy tym rozwodził, ale chodzi mi o te numerki. czterdzieści, nie, zaraz momencik. Tak, czterdzieści pięćset siedemdziesiąt. Tutaj, jak widać, też trochę zamazane jest, ale to jest czterdzieści, czwóreczka, tak, czterdzieści pięćset siedemdziesiąt sześć. czterdzieści pięćset siedemdziesiąt sześć. Tutaj różnica w cenie też jest mniej więcej o połowę tańsze e, firma mann niż e, firma John Deere. I jeszcze jedna rzecz. Olej. Oryginalny olej John Deere plus pięćdziesiąt, e, piętnaście W czterdzieści i Shell Rimula e, również piętnaście W czterdzieści. Zbieżność, przypadek, że bańki są identyczne, wyglądają tak samo, są tylko innego koloru. Może i tak. Nie wiem, moim zdaniem to też jest ten sam olej, tylko sprzedawany pod logiem innego producenta za dwa razy większe pieniądze, ponieważ ten kosztuje prawie cztery stówki, ten dwieście sześćdziesiąt, jeżeli się nie mylę. Także nie dajmy się oszukać. Co jeszcze, żeby Nie być też gołosłownym i takim, który wciska wam kit. <clears throat> Tutaj są wszystkie specyfikacje oleju. Nie jestem teraz pewien, ale w instrukcji obsługi czytałem. Prawdopodobnie C J cztery to jest ta właściwa dla John Deere'a, ale to każdy, który ma John Deere'a, może sobie sprawdzić. W instrukcji obsługi jest napisane, jaką normę musi spełnić olej do silnika. I tu jest C J cztery, to jest prawdopodobnie o, ten, o tą normę chodzi. I tutaj proszę też jest C J cztery. Także klasy oleju są takie same. Pojemniki też są takie same. Cena jest inna. Do Was należy wybór, czy dacie się oszukać, czy nie. Czy kupicie droższy, czy też tańszy. To wszystko. Dzięki, cześć.